Cześć, tu Cam. Zapraszam Cię do medytacji spokoju, podczas której zajrzysz do środka siebie, zobaczysz, co u Ciebie słychać, dasz sobie chwilę, zwrócisz uwagę na swój oddech. Usiądź wygodnie, tak aby mieć swobodny dostęp do swojego brzucha i klatki piersiowej. Jeśli potrzebujesz, zawsze możesz położyć się na plecach. Dłonie odłóż gdzieś na swoim ciele, bądź ułóż w koszyczek na środku. Jeśli masz ochotę, możesz zamknąć oczy, bądź delikatnie je przymknąć. Zobacz, jak się teraz czujesz. Możesz sobie zadać to pytanie, jak ja się dzisiaj czuję? I spróbuj odpowiedzieć sobie na nie, może nawet szczerze, a może być też tak, że żadna odpowiedź nie przyjdzie. Obie opcje i każda inna są ok. I weź sobie spokojny, głęboki wdech nosem i spokojny wydech nosem. Głęboki wdech, głęboki wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i spokojny, pełny wydech. Wróć do swojego naturalnego rytmu oddechu. Pozwól mu być takim, jaki właśnie teraz potrzebujesz, aby ten oddech był. Taki, jaki czujesz, że jest właśnie tym, w którego możesz zajrzeć, któremu możesz się poprzyglądać, który możesz zauważyć.
Zwróć uwagę, gdzie w tej chwili najbardziej czujesz swój oddech. Może jest to okolice brzucha bądź klatki piersiowej, może okolice pleców lub zupełnie subtelnie na czubku nosa. Niezależnie gdzie ten oddech u Ciebie jest, poczuj go właśnie tam. Może potrzebujesz położyć ręce tam, gdzie czujesz Twój oddech. Może zwrócić swoją uwagę bardziej na tą część ciała. I zostań chwilę ze swoim naturalnym, niewymuszonym oddechem. Poprzyglądaj mu się przez chwilę. Zaobserwuj każdy wdech, każdy wydech, bez oceny, bez przywiązywania się do tego, jaki ten oddech jest. Jeśli w trakcie przyglądania się swojemu oddechowi pojawiają się jakieś myśli, na których się zawieszasz, którym zaczynasz się przyglądać, jest jak najbardziej okej. Pozwól sobie na to na chwilę popatrzeć na te myśli. Potem świadomie spróbuj zwrócić swoją uwagę z powrotem na oddech. Każdy wdech, każdy wydech.
Jeśli czujesz jakieś napięcia w ciele, może napięte barki, spiętą żuchwę, bądź inne miejsce, które potrzebuje rozluźnienia, spróbuj teraz delikatnie rozluźnić te miejsca, cały czas skupiając swoją uwagę na swoim oddechu. Powoli zgłębij teraz swój oddech. Weź głęboki wdech nosem, pełny, kompletny i spokojny wydech nosem. Głęboki, pełny wdech. Spokojny, pełny wydech. Kompletny. Do końca. I jeszcze jeden. Pełny, głęboki wdech. Powoli, niespiesznie. Spokojny wydech. Gratulacje. Właśnie została podjęta przez Ciebie próba wprowadzenia spokoju do swojego życia poprzez obserwację swojego oddechu, poprzez ukierunkowanie swoich myśli na jeden punkt, na jedną rzecz. Powoli, ze spokojem teraz, jeśli tylko jesteś w gotowości, otwórz oczy i wróć do przestrzeni, w której teraz się znajdujesz. Rozejrzyj się dookoła.
Uśmiechnij się do siebie i poczuj spokój w swoim sercu, w swoim oddechu, w swoim ciele, w swoim umyśle. Dziękuję Ci za te zajęcia i do zobaczenia na następnych. Cześć!